Cześć! Witajcie na mojej wystawie akwareli zorganizowanej przy okazji Dnia Otwartego Uniwersytetu Śląskiego. Witam Was na kampusie w Chorzowie. Kampus ten należy do Wydziału Nauk Ścisłych i Technicznych Uniwersytetu Śląskiego. Dzięki uprzejmości moich przełożonych oraz kolegów z biura mogłam zorganizować przy okazji wydarzenia wystawę. Wystawa ma tytuł roboczy Etapy. Jest ona niejako przeglądem mojej twórczości. Pierwsze trzy obrazy są to obrazy namalowane na warsztatach z Michałem Suchczyńskim, jednym z największych polskich akwarelistów. Format pół arkusza w oprawie siedemdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Kolejna z prac jest pracą warsztatową, której uczył dla odmiany Grzegorz Wróbel na swoim kursie. Kursy nadal można zakupić, ale pewnie Grzesiek niedługo wypuści również coś nowego. Kolejne dwie prace, do których mogę Was zaprosić, to salon, również z warsztatów od Grześka. Także ostatnią widzicie kapliczkę z Wąbrzeżu z Bragi. Tutaj przy okazji przygotowałam takie stanowisko, gdyby ktoś chciał mieć jakiś namiar z kodem Q R, bo teraz najprościej sobie taki kod zeskanować i obejrzeć pracę online. Nie są to wszystkie moje akwarele, to jest po prostu pierwsza część zrobiona na jednej ze ścian. I zaraz przejdziemy do etapu drugiego. Tutaj mamy drugą część naszych prac, drugiej części holu. Pierwsze są Łazienki Królewskie, również z kursu Grzesia Wróbla, a następnie przejdziemy do prac, które są już typowo moje własne, wedle swojego pomysłu. Cała seria masek. Jak wiecie albo i nie wiecie, uwielbiam malować maski weneckie. Złota. Tą na środku zapewne część Was zna, bo to jest pierwowzór i znak towarowy inżynierii akwarelowej. Na tej podstawie powstało nasze logo. Tu kolejna, właściwie pierwsza moja maska wenecka, zresztą już szczęśliwie zarezerwowana. A ostatnie dwie prace to widoki, pejzaże z Górnośląskiego Parku Etnograficznego, czyli tak zwanego skansenu w Chorzowie, chaty i drewniany kościół. Także skrótowo tyle do pokazania dla Was. Dajcie znać, czy te prace Wam się podobały i czy dobrze je wybrałam. Dzięki.